Konsekwencje ludzkiej natury. Nauczanie domowe, 11 stycznia. List do Hebrajczyków, rozdział 2, wersety od 14 do 18. Ponieważ dzieci mają udział we krwi i w ciele, dlatego i Jezus, także bez żadnej różnicy, otrzymał w nich udział, aby przez śmierć pokonać tego, który dzierżył władzę nad śmiercią, to jest diabła, i aby uwolnić tych wszystkich, którzy całe życie przez bojaźń śmierci podlegli byli niewoli. Zaiste bowiem nie aniołów przygarnia, ale przygarnia potomstwo Abrahamowe. Dlatego musiał się upodobnić pod każdym względem do braci, aby stał się miłosiernym i wiernym arcykapłanem w tym, co się odnosi do Boga, dla przebłagania za grzechy ludu. Przez to bowiem, co sam wycierpiał, poddany próbie, może przyjść z pomocą tym, którzy jej podlegają. Ciało i krew to wyrażenie specyficzne. Nazywamy to hebraizmem. Gdybyśmy chcieli przetłumaczyć to na język polski, chodzi o naturę ludzką. Syn Boży przyjął ludzką naturę. Podobnie jak w spotkaniu Jezusa z Piotrem. Jezus użył tego samego wyrażenia. Ciało i krew nie objawiły ci tego, Piotrze. Chciał Jezus pokazać, ludzka natura nie była źródłem tego, co powiedziałeś. A tutaj patrzymy na ludzką naturę samego Chrystusa. Autor listu do Hebrajczyków bardzo głęboko wprowadza nas w tajemnicę Bożego wcielenia. I zaczyna oczywiście od tego, co jest najmocniejszym akcentem. Dlatego, że Jezus Chrystus miał ludzką naturę, przyjął ją, dlatego mógł umrzeć, a umierając pokonał tego, który ma władzę, czy miał władzę nad śmiercią. Ale to nie jest jedyna czynność Jezusa chodzącego po ziemi. To nie jedyna konsekwencja tego, że Syn Boga był do nas podobny we wszystkim, upodobnił się do nas jako braci. Przez zmartwychwstanie Jezus dał nadzieję życia wiecznego. Twoje ciało zostanie wskrzeszone przez Boga. To uczyniło zmartwychwstanie. Tak jak śmierć była zwycięstwem nad diabłem, tak zmartwychwstanie jest zwycięstwem nad rozpaczą, beznadzieją.
Przez wcielenie Syn Boga pokazał godność ludzkiego ciała. Twoje ciało jest piękne, szlachetne, jest darem Boga. Przez narodzenie Syn Boga ukazał wartość ludzkiego życia. Warto na tym świecie żyć. To jest wielki okrzyk rodzącego się Jezusa w Betlejem. Przez nauczanie Syn Boga obudził wiarę. Używał ludzkich słów, ludzkiego sposobu komunikacji, a w ten sposób przełamywał fałsz i zamieszanie. Przez cuda otworzył nas na moc Boga. Ja mogę tę moc przyjmować. Ja mogę należeć do zwycięzcy. Ja mogę razem z Nim zwyciężać. Przez ostatnią wieczerzę uzdolnił nas, ludzi, do kontaktu z Bogiem poprzez znaki, poprzez proste czynności, poprzez rzeczy codziennego użytku. Tak może przychodzić Bóg. I to wszystko Jezus zrobił dlatego, że miał ludzką naturę. Oczywiście śmierć i ofiara z życia Chrystusa były szczytem miłości, ale to nie jedyny czyn miłości. Zafałszowywalibyśmy obecność Syna Bożego na ziemi, gdybyśmy powiedzieli, że tylko liczy się śmierć. Oczywiście tu widzimy, jak bardzo Bóg nas kocha, ale ta miłość jest od początku do końca w każdej czynności Jezusa jako człowieka. I każdy czyn Jezusa jest dla nas znakiem miłości Boga. Tak to należy czytać. Tak należy czytać też Ewangelię. Przez obecność na tym świecie Jezus wyzwala nas z niewoli tego świata. To wszystko, co zrobił, było możliwe dlatego, że On był uczestnikiem ludzkiej natury. Zadanie dla Ciebie na dziś. Przeczytaj sobie fragment z Ewangelii Mateusza 9 rozdziału 35 i 36 werset. I zwróć uwagę na czyny Jezusa, który lituje się nad naszą ludzką kondycją, nad Twoją ludzką kondycją. Niech w tej lekturze błogosławi Ci Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.